trzydziestego listopada odbyła się kolejna w obecnej kadencji sesja Rady Miejskiej w Świeciu. Obrady rozpoczęły się od podziękowań dla byłej już radnej i sekretarz powiatu świeckiego Iwony Karolewskiej, która piętnastego października w wyborach parlamentarnych wybrana została na posłankę Rzeczpospolitej Polskiej. Były kwiaty i upominki, a wśród nich pamiątkowa przypinka, która jest symbolem lokalnego samorządu. Pani poseł także zabrała głos, aby podziękować za współpracę, ale też wyraziła wolę dalszej współpracy. Mówiła też o tym, jak odnajduje się w nowej funkcji.
Chętnie oddałabym głos razem z wami. To był bardzo wzruszający moment, bardzo sentymentalny, bo, bo wcale nie jest łatwo się rozstać z naszą radą, z, nasz, z naszymi tak już naprawdę przyjaciółmi po tylu latach. A tak naprawdę przyszłam tutaj, żeby podziękować radnym, naszym współpracownikom, pracownikom urzędu, ale też czterem tysiącom pięciuset siedemdziesięciu siedmiu mieszkańcom gminy Świecie, dzięki którym zdobyłam ten mandat, a nie tylko ja go zdobyłam. Dzięki temu mojemu mandatowi demokratyczna, między innymi demokratyczna opozycja zdobyła większość w Sejmie. No i dzięki temu możemy wprowadzać zmiany. Już wczoraj pierwsze ważne głosowanie nad odblokowaniem finansowania metody in vitro. Także teraz od, od wczoraj, od, w sumie od pierwszego czerwca to będzie prezent na pierwszego czerwca przyszłego roku, że rodziny będą mogły bezpłatnie skorzystać z tej metody i starać się o własne dziecko. Dziękując naszym wszystkim radnym za wspólne budowanie Świecia, rozwoju naszego miasta, też trochę żartem chciałam dodać, że też dziękuję naszej opozycji, bo dzięki nim ten pierwszy dzień w Sejmie nie był takim szokiem, <laughs> że tak naprawdę jest, jest, dużo tam się dzieje, tam, tam są dużo, my jesteśmy świeżymi osobami, tak naprawdę nie, niewiele osób ma czas na to, żeby się nami jakoś zajmować, więc musimy się sami dostosować, sami się odnaleźć, ale faktycznie te przepychanki, tam, tam nie bierze się jeńców. W pierwszej kolejności zadeklarowałam chęć przystąpienia do Komisji Zdrowia, aby dalej wspierać mój samorząd już z innego poziomu. Dostałam do, do tej pory nominację do Komisji Zdrowia, już tam pracuję, już zajmujemy się między innymi projektem in vitro, w tej chwili o wynagrodzeniach pielęgniarek już wpływa do naszej komisji projekt, obywatelski projekt ustawy. Natomiast też cały czas proszę o, jednak o możliwość pracy w Komisji Zdrowia, w Komisji, przepraszam, Samorządu Terytorialnego. Jest szansa, że po, po zmianie rządu, kiedy już zostanie powołany znaczy nasz rząd demokratycznej opozycji, jeżeli posłowie odejdą do ministerstwa, że miejsca się zwolnią, jednak liczę na ten samorząd terytorialny cały czas.
Po wygaśnięciu mandatu Iwony Karolewskiej w jej miejsce wchodzi kolejny radny, który ma już doświadczenie w pracy radnego. To Maciej Hareński, który podczas listopadowej sesji złożył ślubowanie.
Tak, to jest moja druga kadencja, więc myślę, że e, doświadczenie już jakieś mam. Mam nadzieję, że uda się wdrożyć jakieś pomysły razem z komisjami i, i zadziałać na przyszłość po prostu.
Na przedostatnich obradach w dwa tysiące dwudziestym trzecim Roku przedstawiona została także informacja przewodniczącego o działaniach Rady Miejskiej za miniony rok. W dalszej części radni procedowali nad uchwałami, między innymi zmieniającą uchwałę w sprawie powołania Komisji Sportu, Turystyki i Rekreacji, zmieniającą uchwałę w sprawie powołania Komisji Prawa, Porządku Publicznego i Spraw Obywatelskich, a także wyboru przewodniczącego Komisji Prawa, Porządku Publicznego i Spraw Obywatelskich. Na sesję przygotowano także uchwały dotyczące zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Świecie na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego ósmego i zmiany budżetu Gminy Świecie na bieżący rok. Listopadowe obrady to także jak co roku temat podatków lokalnych, które wpływają na rozwój gminy. Radni choć niejednogłośnie przyjęli uchwały w sprawach wysokości stawek podatku od nieruchomości oraz zwolnień w tym podatku, obniżenia ceny skupu żyta przyjmowanej jako podstawa do obliczenia podatku rolnego na obszarze gminy Świecie, ustalenia wysokości stawek podatku od środków transportowych.
Najchętniej byśmy tych podatków nie podnosili. Zresztą na pewno część radnych będzie przeciwko podatkom bądź się wstrzymają przeciwko podwyżce. Ale powiem tak, będąc w Komisji Polityki Gospodarczej i Finansowej, wiem, że podatki podnosimy, mogę powiedzieć, tylko o dziesięć procent. Mimo to, że stawka ministerialna pozwala na podniesienie podatków od, od piętnastu procent. Ale jeszcze jedna ważna rzecz, chciałabym, żeby wybrzmiała. My podnosimy o dziesięć procent od stawki zeszłorocznej naszej, czyli uchwały Rady Miejskiej, nie ministerialnej. Ta dysproporcja i różnica między kwotą ministerialną danego podatku, a naszą uchwalaną jest coraz większa. I myślę, że to jest to dobre i żeby mieszkańcy o tym wiedzieli, że tak naprawdę my podnosimy o coraz mniejsze kwoty, nawet procentowo. Co zyskujemy? Zyskujemy na samym podatku od nieruchomości trzy przecinek jeden miliona około. A co tracimy? Bo tak R I O argumentuje, jeśli my nie bierzemy pełnej stawki ministerialnej, to oni to argumentują w opiniowaniu budżetu, że my rezygnujemy ze swojego dochodu i rezygnujemy w tym momencie z trzy przecinek siedem miliona złotych, mimo tej podwyżki. Tak to jest w tej chwili wyliczone. I chciałabym bardzo, żeby o tym mieszkańcy wiedzieli, bo nie zawsze, tak jak przedstawiają to radni opozycyjni, mieszkańcy to rozumieją dokładnie, co my robimy. A naprawdę daje nam to znowu, że jesteśmy gminą, jedną z gmin o niższych podatkach, ale też gminą taką, która radzi sobie z inwestycjami, z nowymi rzeczami. Nie jesteśmy gminą zadłużoną, bo dwa procent zadłużenia na cały budżet to jest naprawdę niewiele.
Ja bym zaczął od y, pieniążków na inwestycje. Jeżeli one z roku na rok będą maleć czy, czy maleją, No to znaczy, że gmina nie rozwija się w takim tempie, jakby mogła się rozwijać. Skąd te pieniądze z podatków są potrzebne? Nikt nie lubi podwyżek, tym bardziej, że na co dzień tych podwyżek mamy mnóstwo i czekają nas, już przeżyliśmy i w domowym budżecie i tak dalej, i tak dalej. Te dodatkowe dziesięć procent, bo taka jest propozycja burmistrza, to około trzech milionów złotych. Ale jak popatrzymy z drugiej strony na wydatki, zobaczymy, że na przykład zespół mieszkań chronionych, których nie mieliśmy w zeszłym roku, a w tym roku milion sześćset, na przyszły rok musimy zaplanować, no to już połowa z tych nadwyżki tego podatku, czy zwiększonego podatku już jest gdzieś umiejscowiona. Zastanawialiśmy się na klubie i mówimy tak, dobrze, to jesteśmy przeciwni temu. Tylko co? Trzeba otworzyć budżet i trzy miliony zdjąć z inwestycji. I wtedy dopiero otworzyliśmy oczy, no nie ma czego zdjąć i, i z czego zrezygnować. Także to, co pani redaktor mówi, no są dylematy. Nikt nie lubi podwyżek, natomiast no skoro mamy się rozwijać, no to musimy. Też trzeba pamiętać, że nie mamy piętnastu procent, które pozwala nam przepis, że ten podatek od działalności gospodarczej jest na wysokości osiemdziesięciu dziewięciu procent, nie stu procent, więc zawsze mniejsze. Że tym beneficjentem, który najbardziej by korzystał z niepodnoszenia podatku, byłoby na przykład Mondi, no bo on jest największym podatnikiem. Z drugiej strony niektórzy, nie powiem prawnicy, ale regionalne izby obrachunkowe mówią, radni powinni wykorzystywać całe te możliwości, które dają przepisy, bo zmniejszenie na przykład do dziesięciu procent, jakie my mamy, to działanie na szkodę budżetu gminy. Także, panie redaktor, no zawsze prawda jest pewnie gdzieś po środku i, i tego środka się trzymamy.
Rzeczywiście na tych listopadowych sesjach zawsze podejmujemy trzy uchwały w sprawie podatku od nieruchomości, rolnym i transportowym. Podwyżka jest duża, nawet powiedziałbym bardzo duża, bo dziesięć procent, aczkolwiek nie tak duża, jak mogłaby być, bo maksymalna mogłaby wynosić aż piętnaście procent. To wynika no, z zaszłej inflacji, jaka była. Natomiast nam się wydaje, że, że powinna być nieco mniejsza. Tak gdzieś w okolicach, bo inflacja już spadła. Spadła, nawet dzisiaj publikację widziałem za listopad sześć i pół procent, więc w przyszłym roku taka perspektywa, że dojdziemy do pięciu, myślę, że jest realna i gdyby była ona na poziomie pięciu procent, to byśmy taką, taką podwyżkę podatków byli w stanie zaakceptować, bo jesteśmy odpowiedzialni, my jako wszyscy, jako społeczeństwo, mieszkańcy, przedsiębiorcy, zrzucamy się z tych podatków po to, żeby no, dobrze realizować te zadania publiczne. Ale, ale dziesięć procent jest za dużo, tak jak powiedziałem, tym bardziej, że Mamy pewne wątpliwości co do sposobu wydatkowania tych środków z tych podatków. No, no głównie chodzi, nie będę ukrywał tutaj o, o, o Deczno, no i dlatego, no może gdyby tego nie było, gdybyśmy bardzo dobrze oceniali jakby sposób wydatkowania tych środków publicznych, to może i byłaby zgoda na te dziesięć procent, ale to jest jakby przyczyna taka, że nie zgadzamy się aż na taką podwyżkę.
Podatki zawsze byłoby, zawsze będą trudnym tematem, ponieważ najlepiej byłoby nie płacić podatków, ale żyjemy w takim świecie, że podatki powinniśmy płacić i to wszyscy. I jestem za płaceniem podatków. Pewnie niektóre firmy będą miały z tym problem. Nawet na Radzie Gospodarczej jeden z pracodawców mówi, że ma halę tysiąc pięćset metrów, na której pracuje trzech ludzi i oni nie bardzo zarabiają na ten podatek. I tu trzeba go rozumieć. Natomiast nie bez kozery są w budżecie i w uchwałach takich pisma, znaczy takie klauzule zawarte, że każdy ma prawo do burmistrza zwrócić się o umorzenie części podatku. Więc jeżeli każdy ma prawo, to on może też, jako on czy każdy inny, wystąpić o zmniejszenie podatku, ale nie możemy zmniejszać wszystkich, bo z czegoś ta gmina musi prowadzić oświatę, do której dopłacamy czterdzieści milionów złotych w tym roku, więc jest to bardzo konieczny taki podatek i musimy go niestety wszyscy płacić. Mówię niestety, bo no to boli, boli na pewno, jak, jak trzeba w takich trudnych czasach wydawać, jak te koszty pracy są tak duże, a jeszcze trzeba płacić na podatek. Ale to jest jedyny dochód właściwie dla gminy, który, z którego możemy coś zbudować, więc no, robimy to. I tak pięć milionów mniej możemy korzystać z tego podatku, ponieważ y, przez ministra finansów zaproponowane stawki są o wiele większe. My staramy się je obniżać no, na miarę możliwości do naszych przedsiębiorców.
Myśmy w klubie dyskutowali na temat tych trzech uchwał okołopodatkowych i nasz klub będzie głosował przeciw podwyżkom. Myśmy już podobną opinię wyrazili w zeszłym roku w związku z podobnymi uchwałami i uważamy, że jednak będzie to impuls, który podnosi inflację. Inflacja w tej chwili spada i szkoda by było ją podtrzymywać tego rodzaju działaniami. A swoją drogą ta sytuacja ekonomiczna gminy nie jest zła ani tragiczna. No, w mediach ostatnio ukazał się artykuł o tym, że Gmina otrzymuje taki strumień pieniędzy, no to, to mimo wszystko to nie sądzę, żeby było tak źle, żeby trzeba było podnosić te podatki i te parametry zmieniać, yy, dlatego że inwestycje i tak będą, i tak będą, na bieżącą działalność też, też wystarczy, a na pewno będzie to skutek, yy, który będzie wywoływał zwiększenie inflacji, no i będzie drenował zasoby finansowe wszystkich mieszkańców. Te podatki w zeszłym roku były podniesione, no była inflacja i nawet jeżeli i wtedy też był argument, a w tej chwili jednak inflacja spadła. I no to jest i, czynnik obiektywny, no to chyba nikt nie, nie zaprzecza, że rzeczywiście tak jest, a to będzie wywołało efekt odwrotny. Mało tego, te podatki tutaj wzrosną, ale to wywoła, że będzie społeczeństwo mniej kupować. Będą mniejsze wpływy z V A T-u, będą mniejsze wynagrodzenia pracowników, bo te przedsiębiorstwa, które zapłacą wyższy podatek, tak jak Mondi, to też tam im zabraknie na podwyżki płac dla pracowników. I po prostu to są naczynia połączone. Rzecz w tym, że wszyscy mieszkańcy poprzez różnego rodzaju zakupy, czy towarów, czy usług, płacą V A T i również udział w V A T-cie wpływa do gminy. I z tego powodu również gmina ma zwiększone dochody. Ja nie, nie, nie sądzę, żeby to było tak ważne i tak istotne, że trzeba by było podnosić te podatki, a ten czynnik inflacjogenny, inflacjogenny jest no jednak też ważnym elementem całego systemu.
W gminie Świecie od dawien dawna stawki, które są ustalone na maksymalnym poziomie przez ministra finansów, jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości, one oscylują w okolicach dziewięćdziesięciu procent tej stawki maksymalnej i co roku mamy informację z ministerstwa, o ile wzro- może wzrosnąć taka stawka, jaka jest maksymalna granica. No i żeby spiąć budżet, no musimy też podejmować działania takie, aby no, podnieść o jakiś procent te podatki, ale oczywiście nigdy nie dobijając do maksymalnej stawki. No żeby też pokazać mieszkańcom, że mieszkając w naszej gminie, która no, uważana jest za gminę bogatą, nasi mieszkańcy mają e, e, zniżkę czy tą stawkę na takim poziomie dużo, dużo niższym niż to jest w okolicznych sąsiednich gminach. Także e, z tym, co dzieje się teraz, z wzrostem cen, z wzrostem e, najniższego wynagrodzenia, to wszystko chcemy również zapewnić naszym pracownikom, którzy są fachowcami, którzy chce, chcemy zachować tutaj, nie chcemy, żeby zmienili pracę, musimy też te wynagrodzenie im stosunkowo podnieść, a gmina nie ma swoich pieniędzy, to są pieniądze wszystkich nas, podatników. No i tak staramy się spiąć ten budżet, żeby mieć na te wydatki. Oczywiście Przeliczaliśmy to i świadomie te, tak naprawdę rezygnujemy z blisko już siedmiu milionów. Także kiedyś mówiliśmy, że to jest około pięciu milionów, z których gmina rezygnuje, ale pięć milionów to jest sam podatek od nieruchomości. Uchwalać będą radni jeszcze podatek rolny, który też jest jednym z najniższych w Polsce. Także też rezygnujemy tak naprawdę z miliona, który moglibyśmy jeszcze uzyskać od samych rolników. Na tym podatku jednym mamy w planie milion, ale powinniśmy mieć dwa, gdyby ona była uchwalona na takim maksymalnym poziomie, jak też jest w innych gminach. Także mamy tutaj przykłady. Pani skarbnik jest przygotowana, żeby pokazać też radnym, jak to wygląda w innych sąsiednich gminach. No, bardzo trudno samorządom spiąć budżety, no i no, no niestety takie trudne decyzje trzeba podejmować. No my mamy ten komfort, że to, to, tych stawek mamy jeszcze dużo, także robimy drobne korekty, ale myślę, że na e, wielkość, jest to opłata roczna naszych mieszkańców, są to naprawdę złotówki, bo e, warto tu powiedzieć, że jak ktoś ma sześćdziesięciometrowe mieszkanie w bloku, podatek w stosunku do stawki poprzedniej wzrośnie o osiem groszy na metrze kwadratowym. sześćdziesiąt metrów razy osiem groszy to jest cztery złote osiemdziesiąt złotych, osiemdziesiąt groszy więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Także jest to bardzo mało, ale stosunkowo, jeżeli no, policzy się te wszystkie metry, no to w kasie budżetu miejskiego no, ta kwota jest już dużo większa.
Na czwartkowej sesji radni procedowali także nad uchwałą w sprawie nadania nazwy stadionowi miejskiemu w Świeciu imienia Zbigniewa Iwańskiego.
Pomysł wymaga zastanowienia, natomiast sama jakość napisania uzasadnienia niekoniecznie jest najwyższej staranności, tak bym to określił. I sądzę, że jeżeli już nadajemy jakieś im, imię czy tam jakiegoś patrona poszczególnym instytucjom, y, ulicom, placom, to jednak jakość tych uzasadnień powinna być bardziej staranna, a, a tam są takie no, troszeczkę oczywistości. Y, nie mam nic przeciwko temu, na pewno y, zasługi dla sportu y, ten człowiek miał. Nie chciałbym też poprzez to, że widzę jakieś tam mankamenty formalne, urażać y, samej osoby albo żeby było rodzinie przykro. Nie. I, ale sądzę, że, że nawet na przyszłość warto mówić, żeby lepiej to dopracować, a nie tylko, że w latach takich i takich był tym i tym, albo że, że tak był zaangażowany i tak dalej. No jednak mimo wszystko to wymaga trochę pracy od tych, którzy taką inicjatywę mają. I dobrze by było, żeby to nie była taka przeciętna jakość, tylko najwyższa jakość.
Byłem jeden z wnioskodawców, którzy złożyli wniosek o nadanie imienia stadionu sportowego w Świecie imieniem Zbyszka Iwańskiego, ponieważ Ja od dziewięćdziesiątego roku znam Iwańskiego, który zajmował się sportem. Najpierw był zawodnikiem klubu sportowego W D A, właśnie na tym boisku zaczynał grę w piłkę nożną. Potem tam lekkoatlecie, lekkoatletykę uprawiał. Skok jego wzwyż był bardzo długim rekordem województwa kujawsko-pomorskiego, a wtedy bydgoskiego, który no naprawdę nikt nie mógł go pokonać, dopiero jego e, chyba nie wujek, bo on był dla niego wujkiem, dopiero on, Kułakowski, Paweł, dopiero wyrównał jego wynik. I oprócz tego, że w lekkoatletyce potem zaczął drużynę siatkówki trenować, trenował ją i to z sukcesami. I od tego się zaczęło, że ta siatkówka w Świeciu tak wysoko stoi. Ale stadion sportowy W D A żył, żył z y, życiem Iwańskiego. Y, były Igrzyska Olimpijskie dwa tysiące, Sydney dwa tysiące, bo to tak się nazywało, Igrzyska Wiejskie. I na te igrzyska został cały stadion przeorganizowany, przebudowany. I to Zbyszek Iwański jako e, wtedy kierownik do spraw sportu, a później nazywaliśmy go ministrem do spraw sportu, on na bieżąco sam to nadzorował i sam robił wszystko, żeby ten stadion był jak najlepiej. I chciałbym i chcę po przyjęciu tej uchwały, żeby duch Iwańskiego nad tym stadionem stał i czuwał do końca świata jeden dzień dłużej.
Ja jestem też rodziną Zbyszka Iwańskiego, więc ja się bardzo cieszę, jeśli taka uchwała zostanie podjęta, bo znam tą osobę z drugiej strony i wiem, ile czasu poświęcał na sport, ile czasu dodatkowego poświęcał na sport, na jego rozwój, jak rodzina trochę na tym może cierpiała, bo jednak te weekendy, mógł mieć jeden weekend zajęty, dwa, często w miesiącach były wszystkie weekendy zajęte. Wiem, że bardzo często atakował jeszcze poprzedniego pana burmistrza o to, żeby na przykład Orliki nie miały nawierzchni zwykłej, trawiastej. Niech ona jest sztuczna. On tyle wydeptał tych ścieżek, dlatego między innymi też pan Tadeusz Pogoda, poprzedni burmistrz, zawsze mówił, że to nie jest tylko człowiek od sportu, ale to jest jego minister sportu, bo nie dał się tak szybko wyprosić z jego gabinetu, póki nie załatwił sprawy do końca. Więc jeśli e, taka będzie decyzja Rady Miejskiej, większości Rady Miejskiej, no ja się będę tylko cieszyć.
Padło już wiele, wiele ciepłych słów pod e, e, uznania dla świętej pamięci Zbigniewa Iwańskiego. Naprawdę był to e, działacz z krwi i kości. Myślę, że był ponadprzeciętnym działaczem. Może nie był jakimś słynnym sportowcem, ale działaczem był dużym, był twórcą wielu programów, uchwały stypendialnej, uchwały o nagrodach, uchwały o dotacjach dla klubów sportowych.
Twórcą poprzedniej strategii dziesięcioletniej, też twórcą tej strategii, która jest teraz realizowana. Także tych dokumentów stworzył bardzo dużo. Był twórcą programu Polubić Sport, gdzie dzieci już w klasie jeden trzy mogą mieć dodatkową lekcję wychowania fizycznego z prawdziwym nauczycielem wychowania fizycznego. Także tutaj już mogą od początku, od pierwszej klasy, raz, że nauczyciele mogą zarobić pieniądze, a dwa, mogą dzieci już takie prawidłowe nawyki, jak rosną, no, rozwijać. Także no, to był super program. Nawet w Ministerstwie Sportu brali tą dokumentację całą od pana Zbigniewa. Także też był bardzo dobrym gospodarzem stadionu, na którym pracował blisko trzydzieści lat, bo od dziewięćdziesiątego drugiego roku, także szukał oszczędności, dbał o wszystko, i o zegar, i o stary znicz olimpijski, i o ścieżki, i o e, zmianę siedzisk, i o tartan. E, tak naprawdę sprowadził do nas e, zawody wojewódzkie, takie już rangi, wtedy jeszcze gimnazja funkcjonowały, ponieważ był remontowany stadion na Zawiszy i jednorocznie miały się odbyć w Świeciu jako takie rezerwowe, a tak się to wszystko spodobała organizacja i to wszystko, czego, za co pan Zbigniew się zabrał, że już te zostały w Świeciu te zawody i dopóki gimnazja funkcjonowały, finał takich zawodów lekkoatletycznych odbywał się na stadionie. Także bardzo dużo zasług, każde stowarzyszenie, obojętnie jaka dyscyplina sportu, kto oczekiwał jakiejkolwiek pomocy, wykorzystał środki już, które były w danym roku i potrzebował jeszcze dodatkowego wsparcia. Zawsze tutaj była przychylność pana Zbigniewa Iwańskiego. Sami wiemy, bo byliśmy, kiedy odchodził na emeryturę, myślę, że takie pożegnanie, jakie on miał na stadionie, no to długo zostanie nam w pamięci, także pożegnaliśmy go bardzo, bardzo e, licznie, podziękując mu za to, jakim był człowiekiem. Niestety nie ma go z nami, ale poprzez nadanie imienia stadionowi myślę, że ta pamięć o panu Zbyszku Iwańskim będzie trwała wiecznie.
To, że pracował przez trzydzieści lat, wiele osób mogło powiedzieć, no po prostu praca jak każda inna, tak? Ale chodzi o to, w jaki sposób pracował. Naprawdę bardzo dużo zrobił, stworzył e, uchwały, dzięki którym mogą sportowcy otrzymywać nagrody i stypendia e, po dziś dzień. E, stworzył uchwałę, dzięki któ-, której kluby otrzymują dofinansowanie od burmistrza. Także tak naprawdę ten cały największy rozwój sportu zasłu-, no możemy zawdzięczać jemu. Stworzył wielką imprezę, był odpowiedzialny za imprezę um, Igrzyska Sportowców Wiejskich Sydney dwa tysiące, gdzie była to naprawdę duża impreza i wymagała nie lada pracy. Też udało mu się to zorganizować na wysokim poziomie i myślę, że mogłabym jeszcze wiele wymieniać, ale no, moim zdaniem jest to odpowiednia osoba, która powinna otrzymać właśnie swoje imię i powinien być to stadion miejski w Świeciu.
Szczegóły wszystkich uchwał, dyskusje i głosowania można w całości obejrzeć na stronie internetowej Gminy Świecie w dedykowanej zakładce.